I'm just trying to be a good boy, mama, but all my friends wanna ski all summer. If I get lost, I'm the one to blame, 'cause I keep finding myself on Hudson Lake.
Kochani moi, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na tygodniowe koło losu na czas od trzynastego do dziewiętnastego listopada. Wciąż znajdujemy się w energii Skorpiona, tak więc od skorpionów zaczniemy. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym skorpionom. Drogie skorpiony, dla Was karta Asa Monet. As Monet zapowiada nowe, genialne pomysły związane ze sferą finansów, ze sferą zawodową. Będziecie wpadać na pomysły, których wcześniej nie braliście pod uwagę i te pomysły zaowocują czymś absolutnie fantastycznym, wyjątkowym i przede wszystkim opłacalnym. Dla osób, które szukają pracy bądź chciałyby mm, dotychczasową pracę zmienić, warto byłoby rozszerzyć krąg poszukiwań i dołączyć do miejsc poszukiwań, których nie braliście wcześniej pod uwagę. Tak więc, drogie skorpiony, sukces finansowy będzie związany z waszą otwartością na nowe, na nieznane, na dziedziny, których wcześniej nie braliście, nie brałyście pod uwagę. Drogie strzelce, co wam przyniesie ten nowy tydzień? Siódemka monet. Przede wszystkim ten tydzień będzie od was, drogie strzelce, wymagał takiej lekcji nauki cierpliwości. Ziarenko zostało zasiane, to co mieliście zrobić, to już zrobiliście i teraz czekacie na właściwe rezultaty, tak zwane owoce waszej pracy. Dla osób, które chcą zmienić pracę bądź czekają na jakąś odpowiedź administracyjną, będziecie musieli, musiały, drogie strzelce, jeszcze troszeczkę poczekać. To nie jest tydzień decyzyjny, to jest raczej tydzień, w którym wszechświat będzie porządkował i będzie przygotowywał odpowiedź na wszystkie sprawy, na których wam zależy. E, tak więc w tym tygodniu bez, większe, bez większego szału, bez większej rewolucji, e, ale mówię, istotna będzie nauka cierpliwości i ta cierpliwość zostanie wam, kochane strzelce, wynagrodzona.
Cóż dobrego, nowy tydzień przyniesie zodiakalnym koziorożcom. Drogie koziorożce, dla Was czwórka kielichów. Możecie sobie zdać sprawę z tego, że pewne sprawy nie potoczyły się tak, jakbyście sobie tego życzyli. Może to spowodować jakąś taką chwilową apatię, rozczarowanie. Możecie też gdzieś tam mieć taką niewiarę we własne siły i możliwości, ale kochani, jest to tylko przejściowe. Nie jest to nic takiego, co miałoby was tutaj jakoś bardzo e, zgnębić, e, sprawić, że będziecie tutaj mieli jakieś doły. To raczej jest uświadomienie sobie po prostu, że mm, sytuacje poszczególne czy relacje nie zdały egzaminu i po prostu trzeba to wziąć na klatę, na bary, przetrawić i iść dalej, drogie koziorożce. Kolejny tydzień z pewnością przyniesie Wam lepsze i ciekawsze wiadomości. Drogie wodniki, co dla Was w tym nowym tygodniu? Dziewiątka mieczy. Drogie wodniki, co się z Wami dzieje? Macie jakieś tutaj nieprzespane noce, programujecie sobie umysł w zupełnie niepożądany sposób. Próbujecie y, szukać w obszarach, które nie przyniosą Wam właściwych rezultatów. Panikujecie, stresujecie się i w ogóle tworzycie sobie takiego potworka z rzeczywistości, a tymczasem ta rzeczywistość wcale nie jest taka okrutna i taka straszna, jak Wam się wydaje. Więc przede wszystkim, drogie wodniki, w tym tygodniu to czas na ćwiczenie waszej woli. To czas na to, żeby skoncentrować się na pozytywnym przyciąganiu, a raczej na, po-, na przyciąganiu pozytywnych, dobrych myśli. Zero jakiegokolwiek tutaj łapania yy, psychozy, bo to taka psychoza. Żadnych, proszę tutaj nie uprawiać yy, takich autokrzywd, bo tak bym to nazwał. Z drugiej strony dziewiątka mieczy, miecze intelekt, więc też dobrze byłoby przekierować swoje niepotrzebne myśli z tego czarnego obszaru na jakieś takie wytężone działania intelektualne, czyli po prostu albo jakieś dyskusje odpowiednie, może zainteresować się jakimś swoim rozwojem. W każdym razie motto tego tygodnia: zajmij swoje myśli czymś pozytywnym. A cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym rybom. Ryby dla Was dziesiątka buław. Dziesiątka buław zapowiada, że w tym tygodniu będziecie mieli, miały wielką chęć, żeby ogarniać tysiąc spraw naraz. Będziecie chcieli być tu, tam i jeszcze gdzieś.
jedną pracę, zacząć drugą i najlepiej, żeby doba trwała czterdzieści osiem godzin. Tak to nie działa, kochane ryby, więc bardzo Was proszę o to, żeby w tym tygodniu ustalić priorytety, czyli zająć się absolutnie tym, co jest konieczne, tym, co jest niezbędne i to, co może poczekać, zostawić na przyszły tydzień. Dlaczego? Dlatego, że grozi Wam przepracowanie, grozi Wam osłabienie i też możliwe, że zawita, oczywiście oby nie, jakieś przeziębienie, jakaś gorsza kondycja. A żeby tego wszystkiego uniknąć, bardzo Was proszę o naukę takiej równowagi, czyli tak jak wspomniałem, musicie sobie odpowiednio ustalić priorytety Waszych zadań, tego, z czym macie się zmierzyć i wtedy unikniecie niepotrzebnego przeciążenia swojego organizmu. Drogie byki, co Wam przyniesie ten nowy tydzień? Królowa monet. Jesteście w swoim żywiole, macie tutaj wsparcie również starszej kobiety, byk, panna, koziorożec, więc z waszego trygonu zdecydowanie. Możecie to również być wy, czyli wykazać się właśnie taką mądrością królowej monet, która jest świadoma swojego położenia, swoich atutów i dąży do tego, żeby realizować konsekwentnie i wytrwale swoje pomysły. Dla osób, które szukają pracy, możliwość znalezienia pracy y, o długoterminowej umowie i też na dobrych warunkach finansowych. Drogie, e, drogie barany, co Wam przyniesie ten nowy tydzień? Tak troszeczkę odwrotnie, ale, ale nie zapomniałem o Was. Ósemka buław. Ósemka buław, czyli Wasz żywioł. Będziecie, otrzymacie, kochane barany, możliwość yy, yy, kontaktu z, z kimś istotnym. W ogóle proponuję, żebyście się nie, yy, nie oddalali od, yy, od ładowarki, bo tych wiadomości może być bardzo dużo i też to mogą być wiadomości, na które czekacie od około dwóch, trzech miesięcy. Taka podpowiedź ze strony kart dla poszczególnych baranów. I też warto w ogóle się komunikować z ludźmi, bo w tym tygodniu możecie mieć smykałkę do rozpoczęcia ciekawych inicjatyw, biznesów, jak również relacji towarzyskich. Więc ja tutaj też widzę Was bardzo aktywnych na różnych portalach społecznościowych i w ogóle będzie Was pełno i pełno ludzi wokół Was. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym bliźniętom. Drogie bliźnięta, dla Was karta dziesiątki mieczy. Drogie bliźnięta, uświadomicie sobie, że nadszedł czas, żeby rozwiesić białą flagę i poddać się temu, co przyniósł los. Zostawić za sobą to, co uważacie za porażkę, niepowodzenie i przestać już się tym obciążać.
Dziesiątka mieczy to przede wszystkim przekaz bardzo klarowny, że to, co najgorsze, już za wami i nie ma sensu absolutnie dreptać tą samą ścieżką, jeżeli prowadziła ona do tej pory przez jakieś takie zgliszcza i inne chaszcze. Więc drogie bliźnięta, przekaz w tym tygodniu: koniec z dziadostwem, koniec z problemami, to już was nie dotyczy. Drogie raki, co dla was w tym tygodniu? Ósemka kielichów. Postanowicie w tym tygodniu tak zwyczajnie i po ludzku odejść od spraw, które wam nie służą, od relacji, które są dla was męczące, które was nie rozwijają, a dołują, które pożerają czy też zabierają waszą pozytywną, dobrą energię i wasze dobre serce. Zrobicie porządki w swoim życiu i to takie naprawdę na tip-top, a przede wszystkim te porządki odbędą się na poziomie głowy i serca, więc wreszcie zdacie sobie sprawę, kto tak naprawdę z wami rezonuje, z kim trzeba zakończyć relację, czy w ogóle po prostu jakiś związek, znajomość. Dojrzeliście, dojrzałyście, drogie raki, do tego, żeby zaprowadzić w waszym życiu właśnie taką rewolucję. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym lwom. Drogie lwy, dla was karta Królowej Mieczy. Królowa Mieczy zapowiada czas, w którym istotne będzie postawienie na swoim i zarazem wyznaczenie granic. Królowa Mieczy to również starsza kobieta trygonu powietrza, czyli bliźnięta waga wodnik, która może okazać się pomocna, czy to w środowisku pracy, czy w waszym prywatnym, i może ona pomóc wam zrozumieć pewne rzeczy, przepracować, albo po prostu pokaże wam, jako osoba, która nie daje sobie w kaszę dmuchać, w jaki sposób wyznaczać granice, czym jest perswazja. Będzie to w ogóle czas takiej nauki komunikacji, bo to też w końcu karta mieczowa, więc nauczycie się właściwej komunikacji, właściwej również z punktu widzenia waszej postawy, waszych przekonań i tego, na co chcecie się godzić, a z czym się absolutnie nie zgadzacie. Ponadto, jeżeli chodzi o ten tydzień, mnóstwo właśnie takich ciekawych rozmów i też możecie poczuć taki głód intelektualny, możecie dociekać, możecie chcieć się zapisać na jakiś kurs. W każdym razie dobrze byłoby właśnie przekierować swoje działania w tym tygodniu na takim samorozwoju.
Drogie panny, co wam przyniesie ten nowy tydzień? Kochankowie. Kochankowie oznaczają, że nadszedł jakiś istotny wybór. Jako że są to arkana wielkie, to właśnie ten wybór może tak naprawdę obejmować absolutnie każdą sferę życia. Nie tylko, jak się może wydawać, mogą to być dylematy natury sercowej, kogo wybrać, z kim iść przez życie, kto jest bliższy pannie, ale to mogą być też dylematy właśnie związane ze ścieżką zawodową, którą pracę wybrać, kogo wybrać do współpracy, na co się zdecydować, na co skierować swoje dalsze działania. I to już będą takie ym, wasze osobiste, drogie panny, właśnie wybory. Będziecie niejednokrotnie w tym tygodniu stawać na takim rozstaju dróg, ale to będą bardzo istotne decyzje, więc y, postarajcie się, żeby przemówiła z jednej strony intuicja, a z drugiej strony y, wasz zdrowy rozsądek, którego wam z pewnością nie brakuje. I cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym wagom. Wagi dla was karta dziesiątki kielichów. Dziesiątka kielichów zapowiada czas rodzinnej szczęśliwości. To czas, w którym zdacie sobie sprawę, że jesteście we właściwym miejscu, we właściwym czasie, z właściwymi ludźmi. Dla niektórych wag to informacja o na przykład nowym członku rodziny, o, o ślubie, chrzcinach, jakimś istotnym wydarzeniu z punktu widzenia waszej rodziny. Inne wagi mogą się na przykład przeprowadzać do nowego domu, do nowego mieszkania, czy na przykład stworzyć, zacząć tworzyć taką właśnie tkankę, strukturę rodzinną. Wasze szczęście też obejmie waszych bliskich i generalnie będziecie się chcieli tym szczęściem dzielić z innymi ważnymi dla was osobami. Bardzo dobry tydzień, jeżeli chodzi o ustabilizowanie emocjonalne. W kwestiach zawodowych też korzystnie mogą, mogą do was przywędrować, powędrować informacje, które też bardzo was zaskoczą pozytywnie i też będziecie chcieli, będziecie chciały, drogie wagi, tą informacją podzielić się z waszymi bliskimi. Kochani, dziękuję serdecznie za wysłuchanie tego horoskopu i oczywiście zgodnie z naszą tradycją czas na kartę dla naszych solenizantów urodzonych w czasie od trzynastego do dziewiętnastego listopada.
Drodzy solenizanci, karta mistrzów duchowych dla Was, która nosi nazwę Wolność. I znaczenie tej karty: odrzuć ograniczenia i bądź wolny. Masz siłę i prawo do zmiany swojego życia w taki sposób, aby doświadczać większej wolności. Ta karta wskazuje, że Twoja dusza pragnie więcej wolności, szczególnie jeśli chodzi o Twoje życiowe cele. Być może nadszedł czas, abyś zrobił, zrobiła sobie przerwę i pomyślał, pomyślała spokojnie o swoich pragnieniach i możliwościach. Wszechświat zawsze wspiera pragnienia rozwoju kreatywności i wolności. Powiedz wolności tak, a wszechświat otworzy się przed Tobą. I dodatkowe znaczenie karty. Już czas, aby odpuścić położenie, które Cię przerasta. Sprawdź jeszcze raz, czy zasady, jakie sobie narzuciłeś, narzuciłaś, są naprawdę ważne. Pozwól, aby świat Cię wspierał, gdy będziesz dokonywała, dokonywał upragnionych zmian w Twoim życiu. Bądź asertywny, asertywna i mów nie każdemu, kto przekracza Twoje granice. Kochani, serdecznie dziękuję za Waszą obecność i oczywiście tradycyjnie zapraszam na kolejne tygodniowe koło losu.